Witam Was ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na film o moim małym warsztatowym pomocniku. Jest to taki przenośny system szczęk mocujących, dokładniej model SuperJaws X X L firmy Triton, którego dystrybutorem jest brytyjska firma Toolstream. Zapraszam. Myślę, że dla osób, które śledzą nasze poczynania tutaj w warsztacie Domidrewno, jest to zauważalne, że w głównej mierze pracujemy osobno. To znaczy ja sam albo Lidka sama i ja sobie zdaję sprawę doskonale z tego, że to zdecydowanie zwalnia pracę. W olbrzymiej ilości sytuacji ta dodatkowa para rąk by przyspieszyła, pomogła, czy to pracować, czy przytrzymać, czy odebrać z maszyny. No ale jest jak jest i trzeba sobie jakoś radzić. I to jest właśnie taki jeden z pomocników, który bym chciał Wam pokazać, który po prostu pomaga w pracy. Gdybym miał to podsumować w kilku dosłownie słowach, to bym powiedział, że jest to przenośny system ruchomych szczęk mocujących, ale największą zaletą jest to, że możemy tutaj operować bez użycia rąk. Czyli głównym jak gdyby tym elementem dociskowym, mocującym jest ten oto pedał, czyli mając jakieś olbrzymie elementy, e, ciężkie, niewygodne, wkładam, dociskam i gotowe. Później jeden klik, naciskam jeszcze raz i element zwolniony. To są szczęki w wydaniu Jarka w największym skrócie. Ale zacznijmy od początku. Pierwszym określeniem, którym się tutaj posłużyłem, było to, że jest to sprzęt przenośny, mobilny. Więc zacznijmy od tego. To co? Przerzucamy to na ziemię, czyli obracamy zupełnie do góry nogami. Tutaj mamy nasze zaciski. Jedna noga, druga noga, trzeci element i jeszcze tą stopę też blokujemy sobie. Wkładamy tutaj trzecią nogę, otworek, mocujemy i gotowe.
W tym momencie waży niecałe dwadzieścia kilogramów, bo dokładnie dziewiętnaście, więc jest co nosić, ale dzięki temu jest to naprawdę mega stabilne. Jak widzieliście, nie widzieliście, ale to Wam pokażę. W samych nogach są jeszcze otwory montażowe. Możecie to gdzieś przyczepić na przykład na stałe, czy do podłogi, czy pracując na dworze dobić to gdzieś do ziemi i wtedy macie mega stabilne takie koziołki z olbrzymim ściskiem. Rozkładanie w drugą stronę. Kładziemy na ziemię. Luzowanie docisku. Obracamy, no, wystawiamy. Teraz stopa i pozostałe dwie nogi. Wszystko zabezpieczone. Możemy stawiać to z powrotem na ziemię. I nasze szczęki gotowe do pracy. Kolejny oczywiście bardzo ważny parametr dla tego typu narzędzia to zakres pracy. Wysuwamy tą szczękę, obracamy ją i mamy metr. Możemy spokojnie chwycić metrowy materiał. Myślę, że to jest naprawdę sporo. No i teraz parametr drugi to siła docisku. I tutaj uwaga, tylko tona. Więc naprawdę można bardzo, bardzo mocno ściskać. Żeby nie być gołosłownym, już Wam pokazuję. Obrócę sobie może na razie na ten mniejszy zakres pracy. Żeby pracować tak naprawdę, powiedzmy, bez użycia rąk, ja proponuję, powiedzmy, no nie wiem, chcę tutaj z, złapać sobie e, tą płytę z blatu, więc mniej więcej na oko widzę, jak, jakie to jest grube i taką szczelinę tutaj troszeczkę oczywiście większą zostawiam. Przełącznik idzie w górę, czyli mam mechanizm odblokowany. No i teraz wystarczy załadować ten blat, założyć, załączyć blokadę i porządnie docisnąć i w tym momencie nasze szczęki nie ma prawa, nie mają prawa, żeby to puścić. Zobaczcie.
Teraz odblokowywanie też banalnie proste. Wystarczy to przesunąć do góry, nacisnąć jeszcze raz pedał i mamy zluzowane. Ustawię zaciskanie. Zobaczcie, teraz chwyciłem to tylko na narożniku i można śmiało to dźwigać w górę. Myślę też, że sama stabilność trzymanego elementu tutaj w tych szczękach to też jest zasługa samych szczęk. To są uretanowe szczęki, myślę, że ponad dziesięć milimetrów grube, więc jest po prostu czym trzymać te nasze mocowane elementy. Ok, luzuję, blat na bok. A co jeśli mam jakieś elementy bardzo wysokie i chciałbym tutaj to chwycić? Również nie ma problemu, już Wam pokazuję. Zrobię to tylko w drugą stronę i teraz wezmę coś, co już znacie, co jeszcze nie jest zamocowane. Przesunę tylko troszeczkę węziej. Blokowanie. Trzyma się? Oczywiście te drzwi nie są jakieś tam bardzo ciężkie, ale jednak e, ich duży gabaryt, jednak jest spora dźwignia. Mimo tego bez problemu się trzymają. Mógłbym teraz tutaj sobie gdzieś tam pracować. Luzuję blokadę. Moje drzwi na bok. I teraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz, do czego można to użyć doskonale. Zamienimy, czyli troszkę zwiększę zasięg szczęk. I teraz zrobimy sobie siedemdziesiąt trzy. Wystarczy. Zrobimy sobie, słuchajcie, stół warsztatowy. Czemu nie? Skoro jest to stabilne trzymanie, Blokuję i mam stabilny stół do pracy. Mobilny, mogę elegancko pracować na dworze z systemem tych wszystkich mocowań. E, naprawdę fajne, mobilne miejsce pracy. Składam z powrotem i tutaj może Wam jeszcze pokażę w ogóle, na jakiej zasadzie działają te szczęki, jak one się przesuwają. Tutaj na samym końcu są takie cztery pazurki, które wchodzą w te otwory i tak to się po prostu przesuwa. Czyli dociskając nogą, ten element się przesuwa, przesuwa, przesuwa i dociąga same szczęki. Maksymalne obciążenie tego urządzenia, które podaje producent, to jest dwieście pięćdziesiąt kilogramów, więc myślę, że jak na takie niewielkie gabaryty to jest naprawdę sporo. I będąc w tym miejscu, zobaczcie, że ten element jest gruby, kawał stali, więc doskonale nada się na kowadło. <laughs> Też czasami przydaje się właśnie na budowie czy warsztacie po prostu kawał stali prosty, na który możemy prostować na przykład jakieś inne elementy. Tutaj mogę spokojnie tym działać już. I jak zawsze powtarzam, że bardzo sobie cenię narzędzia czy sprzęty, które mają dużą gamę akcesoriów. I tutaj jest również podobnie, ale to za chwilę. Jeśli chodzi o akcesoria, postaram się to omówić dosyć krótko. Wszystko bazuje na takich oto profilach aluminiowych. Jak zwykle aluminium ekstrudowane, czyli one są proste, dosyć ciężkie, one są prawie że lite. Trzy. Właśnie tutaj kształt jest też ważny, ponieważ jest to trójkąt. Czyli przekrój trójkąta po to, aby wstawić to w te oto trzy trójkątne otwory w naszych szczękach. Te, które ja mam, są długości sześćset milimetrów, więc mam sześćdziesiąt centymetrów do dyspozycji. Z trzech stron mamy rowki teowe. Żeby się do nich dostać i zamocować kolejne elementy, musimy odkręcić zaślepki.
I możemy brać się za mocowanie dostępnych akcesoriów. Pierwszą rzeczą, którą będę chciał pokazać, jest to taki element, czyli podpora naszego materiału. Tutaj mamy jakieś twarde tworzywo, dosyć śliskie. Nakrętka teowa, która jeździ tutaj w tym rowku. Wkładamy to, czyli możemy przesuwać. No i jak chcemy wypoziomować nasz materiał, mamy drugi docisk z drugiej strony. Wystarczy to zacisnąć, przesunąć i mamy podporę taką, która na pewno się przyda właśnie przy kładzeniu tutaj, montowaniu jakichś dłuższych, szerszych elementów. Zawsze to jest większe pole podparcia. W momencie, kiedy wysuniemy to na maksa i zaciśniemy, musimy pamiętać, że po prostu zwiększamy ramię. Jeśli bierzemy jakąś dużo większą belkę, dużo szerszą, wtedy w tym miejscu naciskając może nam się ta kobyłka, te szczęki mogą nam się przechylić i wtedy warto przymocować to do ziemi, jeszcze przykręcić. Dobrze, luzuję. Czyli to jest jeden element, który możemy tutaj zamocować. To na razie wysunę. I elementem drugim, również mocowanym na ten profil aluminiowy, jest rolka. Myślę, że równie przydatna. Wsuwamy, mocujemy. Oczywiście regulacja wysokości. No i tutaj możemy, może wezmę jakąś większą belkę. Przy właśnie dłuższych, cięższych elementach, kiedy będziemy gdzieś to chcieli przesuwać, rolka zdecydowanie to ułatwi. I rolka jeszcze ma drugą funkcję. Już Wam pokazuję.
Rolka ma drugą funkcję, ten oto element. Wtedy rolka robi jeszcze za zderzak. Czyli przesuwając ten element, tutaj chcemy, nie wiem, możemy tutaj sobie zrobić jakieś znaczniki, czy chcemy gdzieś robić odwierty. Po ustaleniu stałej odległości możemy to sobie w ten sposób używać, czyli ten element robi po prostu za ogranicznik odległości. Luzuję. I jest jeszcze jedna rzecz, czy też dwa elementy, może tak. Takie przesuwane ograniczniki, które mocujemy na szynie. To zdejmę rolkę. I teraz jeden ogranicznik włożę i on pójdzie z jednej strony kobyłki tego docisku. Te nakrętki teowe są dosyć dokładnie wykonane, przez co ich wpasowanie, no, trzeba to zrobić powolutku. Okay. Teraz przełożę. Dobra. I teraz drugi ten ogranicznik z drugiej strony. Kiedy zamocuję je obydwa, dokręcę i zamocuję. Ok, mamy naprawdę mocne trzymanie, po prostu ta szyna nie jeździ nam w lewo i w prawo. Mamy ją unieruchomioną i wtedy mocujemy kolejny element. Ale tym razem rolkę zamocuję w drugą stronę. Rolka zamocowana na końcu, wtedy ten zderzak mogę opuścić zupełnie, on nie będzie przeszkadzał przy przesuwaniu jakiegoś materiału. I jeszcze jedną rzecz zrobimy. Teraz właduję ten docisk z drugiej strony maszyny naszych szczęk.
Ok. Zobaczmy, jak tam z poziomem. Ups, to będzie za krótkie. Trochę niżej. Czyli zobaczcie, w ten sposób zwiększamy naprawdę szerokość podparcia. Mamy, no jeśli rozłożę to na maksa, to mam powiedzmy pięćdziesiąt parę centymetrów z jednej strony, pięćdziesiąt parę centymetrów z drugiej strony i metr w tą. Czyli wtedy mogę naprawdę jakiś blat ścisnąć tutaj, podeprzeć z dwóch stron. Jest to mega wygodne i mega stabilne miejsce pracy. Moi drodzy, zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że temat przypadł Wam do gustu. Jeśli macie swoje sposoby na tego typu narzędzia, na takie mobilne kobyłko, szczęko, pomocniki, no jakkolwiek by tego nie nazwać, szczególnie właśnie pomocne wtedy, kiedy jesteście sami, kiedy brakuje właśnie tej trzeciej czy czwartej ręki. Jeśli macie takie swoje sposoby, podeślijcie, pokażemy to na Facebooku czy na portalu Domidrewno. A ja już dzisiaj Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Cześć!